Przedstawiam Panią Katarzynę Bosacką, eksperta do spraw żywienia i od razu mam pytania trzy pytania do eksperta dla naszej strony Metis w Katowicach. Co zrobić, żeby zdrowa żywność była trendy dla dzieci szkolnych?
Trzeba przede wszystkim edukować. Nie tylko dzieci, ale też rodziców, bo ja mam dzieci w wieku szkolnym, mam troje dzieci i na przykład jak widzę, kiedy po zajęciach tanecznych dziewczynka, która jest solidnej postury, dostaje od swoich rodziców wielkiego batona i napój gazowany, to zastanawiam się, po co przyprowadzili to dziecko na zajęcia.
Mhm. Mhm.
Ale po prostu my ulegamy dzieciom, nam jest prościej. Walka w sklepie jest jedną z najtrudniejszych walk dla rodziców.
Mhm.
Dziecko się kładzie na podłodze, wyje, znam to wszystko naprawdę z opowieści, z autopsji, tak.
Z autopsji.
Natomiast uważam, że nie należy ulegać, a przynajmniej nie ulegać zawsze.
Mhm.
Bo w naszym domu też są chipsy, też od czasu do czasu są napoje gazowane, ale dzieci wiedzą, że to jest niedobre, złe i pojawia się wyłącznie na, powiedzmy, specjalnych, tak, przyjęciach.
Mhm. W sporadycznych okazjach, tak? Mhm. A jeżeli chipsy, to jakie? Jeżeli batonik, to jakie? Jeżeli słodycze, to jakie?
Zdrowe słodycze istnieją i to są słodycze oparte przede wszystkim na orzechach, na sezamie, który jest bardzo zdrowy, czyli sezamki.
Mhm.
To są słodycze, które składają się na przykład z suszonych owoców.
Mhm.
To są śliwki w czekoladzie. To jest chałwa, bardzo, bardzo zdrowa.
Mhm. Mhm.
To jest czekolada, tylko trzeba pamiętać, że im więcej ma kakao, czyli im bardziej jest gorzka, co dzieciom nie pasuje do końca, tym lepiej.
Mhm. Mhm. Tym lepiej.
Ale zdrowe słodycze rzeczywiście istnieją.
Mhm. Na przykład chipsy jabłkowe, tak? Chipsy bananowe, coś w tym rodzaju.
No tak, ale nie oszukujmy się, to dzieciom nie smakuje zupełnie, ale jeśli kupujemy chipsy, to choćby zwracajmy uwagę, czy one są z mąki ziemniaczanej, bo proszę wierzyć, takie chipsy są na rynku.
Mhm. Mhm.
To znaczy jest to mąka ziemniaczana wybełtana z wodą i usmażona w sposób przemysłowy.
Mhm.
Nie ma tam grama ziemniaków prawdziwych, ale są też chipsy, które są robione z prawdziwych ziemniaków.
Mhm.
Pamiętajmy też, że im mniej tych dodatków takich smakowo-zapachowych, tym lepiej. Czyli tak naprawdę pewnie najzdrowsze, jeśli w ogóle można mówić o zdrowotności chipsów, będą te zwykłe solone.
Mhm.
I ilość soli też jest ważna. Też warto to sprawdzić, to wszystko mamy na opakowaniu.
Mhm. Jak wpływa takie połączenie chipsy plus Coca-Cola?
No,
Co to jest za mieszanka?
chipsy są po pierwsze, to co nam najbardziej smakuje, również nam dorosłym, to jest to, co jest tłuste, to, co jest słone i to, co jest słodkie.
Mhm. Mhm.
Więc i cola, i chipsy to jest takie połączenie, że mamy te trzy składniki w sobie.
Mhm.
Oprócz tego chipsy też mają glutaminian sodu, który też jest poprawiaczem smaku, ale też mówi się, że on uzależnia.
Jak większość produktów.
Jest coś w tym, bo jak zaczniemy jeść chipsy, to nie możemy skończyć.
Mhm.
Musimy zjeść całe opakowanie do końca.
Dokładnie. Do końca. Mhm.
W coli jest oprócz tego kwas ortofosforowy, który źle działa na zęby.
Mhm.
No i w ogóle proszę zrobić najzwyklejszy w świecie eksperyment, włożyć brudną, zardzewiałą złotówkę do Coca-Coli. Zobaczcie Państwo, co się dzieje. Mniej więcej to samo dzieje się z żołądkami naszych dzieci.
Mhm.
Ja jeszcze raz powtarzam, nie można zabraniać zupełnie. Nie można, każdy fundamentalizm jest zły.
Mhm.
Tak uważam. W każdej dziedzinie, czy to w dziedzinie religijnej, czy to w dziedzinie politycznej, czy w dziedzinie żywieniowej.
Czy żywieniowej.
Więc od czasu do czasu ta kola, naprawdę nasze dziecko nie umrze od tej coli.
Ale jako nagroda, tak? Nie na co dzień.
Tak, znaczy może nawet nie jako nagroda, tylko na zasadzie okej, dobrze, dzisiaj możesz, ale przez następne 2 tygodnie pijemy raczej soki i wodę i herbatę.
Mhm. Mhm. Nie. Czy rodzice mają świadomość, że źle żywią swoje dzieci, czy oni raczej mają świadomość, że wszystko jest w porządku i takie przeświadczenie mają o sobie, że wiedzą, o co chodzi w tym żywieniu?
Ja muszę powiedzieć, że ja sama jestem rodzicem i wielu rzeczy dowiaduję się na bieżąco. Ja nie jestem ani dietetykiem, nie jestem technologiem żywienia, nie ukończyłam żadnych kursów dotyczących żywności. Natomiast sama przesiadując w sklepie i spisując wszystkie te opakowania i oglądając, dowiaduję się wielu rzeczy. I wydaje nam się czasem, i rodzice w dobrej wierze kupują drogie parówki na przykład z indyka, a potem okazuje się, że nie ma tam w nich grama mięsa, bo nie przeczytali składników.
Mhm.
Listy składników. My chyba zbyt, nie tylko rodzice, wszyscy kupujący, zbyt mocno ufamy producentom.
Mhm.
A trzeba pamiętać, że to jest ring i to jest ring, gdzie trwa nierówna walka.
Mhm.
Oni chcą nam sprzedać, my chcemy coś kupić, chcemy coś kupić w najlepszej cenie, najlepszej jakości, ale niestety gubimy się w tym całym morzu najróżniejszych oznaczeń na opakowaniach i tak naprawdę nie wiemy, co kupujemy, nie sprawdzamy tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musimy zacząć to sprawdzać.
Czy jest jakieś takie ABC niezdrowej żywności, typu to E, to ten składnik, glutaminian sodu i tak dalej, czy jest coś takiego, trzy grzechy główne, jeśli chodzi o chemię?
Ja myślę, że ja bym może powiedziała o pozytywnych rzeczach, to znaczy czym kierować się takimi najprostszymi zasadami, wybierając produkty dla siebie i dla swojej rodziny najzdrowsze.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim patrzymy na listę składników. To znaczy nie kierujemy się opakowaniem.
Mhm.
Wszyscy wiedzą, że opakowania są złudne, są piękne, kolorowe, a w środku okazuje się, że produkt jest marnej jakości.
Mhm. Tak.
Lista składników to jest to, co nas najbardziej powinno interesować. Jeśli w tej liście składników jest jakikolwiek składnik, którego nazwy nie jesteśmy w stanie wymówić i w ogóle nie kojarzy nam się z naturą, a glutaminian sodu, no babcia moja nie dodawała do pierogów glutaminianu sodu, odłóżmy to na półkę.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Jeśli lista składników jest potwornie długa i skomplikowana, też takiego produktu nie kupujmy.
Mhm.
I to właściwie są dwie rzeczy, które warto zapamiętać w czasie zakupów.
Mhm. Mhm. Jeszcze takie pytanie, co zrobić Co Pani właściwie daje dzieciom na śniadanie? Na drugie śniadanie?
No, konkretnie to daję mleko.
Tak konkretnie. Mhm.
Mamy różne efekty, ponieważ cała trójka ma różne temperamenty i różne rzeczy lubi, jak każdy zresztą człowiek, więc dwoje naszych dzieci bardzo ładnie pije mleko, jedna z córek nie za bardzo, więc muszę jej robić kakao.
Mhm. Mhm.
Więc albo jest mleko na śniadanie, albo kakao, z tym, że nie jest to kakao rozpuszczalne, które składa się w 98% z czystego cukru, te wszystkie kakao dla dzieci, tylko jest to zwykłe, normalne, ciemne kakao, ewentualnie dosłodzone małą ilością cukru, dlatego że to kakao naturalne ma niesamowity smak.
Mhm.
I nie trzeba wiele cukru dodawać, żeby było smaczne.
Mhm. Mhm, mhm. Tak. Mhm.
Czyli na pewno jest zawsze jakiś produkt mleczny.
Mhm. Jogurt, kefir?
Jogurt, kefir idzie do szkoły.
Mhm. Mhm.
Zawsze jogurt i kefir to jest taka nasza umowa, że na pierwszej czy na drugiej przerwie, bo ten jogurt też nie może leżeć w tym plecaku w nieskończoność, ale dziecko zjada jogurt i kefir.
Mhm, jasne. Z dodatkami? Bez?
Kupuję jogurty owocowe, nie zgadzam się na czekoladowe z chrupkami, karmelowe i tak dalej, ponieważ spójrzmy, co się dzieje z naszymi dziećmi.
Czekoladowe. Mhm. Mhm.
Dzieci zaczynają śniadanie od płatków słodkich.
Mhm.
Nasze dzieci jedzą płatki zbożowe. One mają niewielką zawartość cukru, tam jest chyba 5 zbóż.
Mhm.
To są moim zdaniem najlepsze płatki na rynku dla dzieci, ewentualnie są dosładzane jedną małą łyżeczką miodu.
Mhm.
Czyli zaczynają od słodkich płatków czekoladowych, potem jedzą jogurt czekoladowy w szkole, potem jakiś batonik, potem jedzą na przykład słodkie naleśniki na obiad i ten cukier cały czas jest obecny we krwi i cały czas napędza temu dziecku na apetyt, a potem my się dziwimy, że dzieci są niektóre, prawda, postawne i mają kłopoty z wagą.
Mhm. Cały czas jest obecny. Mhm. Mhm, mhm. Mhm, jasne.
Co jeszcze jedzą moje dzieci?
No dobrze, to jogurt. Mhm. I potem jakieś konkrety.
Dzieci jedzą owoce.
Mhm.
Nie, dzieci jedzą owoce, dzieci jedzą banany, jabłka, gruszki, śliwki, winogrona.
Mhm.
Jedzą też warzywa. Dostają ogórek kiszony do szkoły, dostają paprykę pokrojoną w paseczki, dostają marchewkę, dostają właśnie takie warzywa.
Do szkoły? Mhm. Mhm. W formie sałatki czy...
Nie, po prostu całe kawałki.
Mhm.
One bardzo lubią, uwielbiają paprykę całe Starszy syn, który ma 14 lat, nie jest w stanie wytrzymać do obiadu, który jest o godzinie wpół do drugiej, w związku z tym dostaje kanapkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to najczęściej kanapka z serem, ewentualnie z pasztetem, który piekę sama.
Mhm.
Rzadko kupujemy wędliny, bo jakość naszych wędlin jest jaka jest, ale też zdarza się, że dostanie kanapkę z szynką.
Wiadomo. Mhm.
Staram się, żeby to był chleb pełnoziarnisty, razowy.
Mhm.
I ostatnio muszę powiedzieć, że dzieci zaczynają się do tego przekonywać, być może dlatego, że są starsze.
Jedzą. Mhm. Może im się smak przyzwyczaić też. Mhm.
Tak, być może dlatego, że są starsze i nawet pytają: mamusiu, a masz chleb czy bułki, bo ja wolę chleb.
Mhm. Mhm.
Po prostu, także to są też takie...
Mhm. Zaczynają wiedzieć, co dobre.
Tak. No i potem dzieci jedzą w szkole obiad. Dziewczynki dosyć wcześnie, bo najmłodsza między 11 a 12, tam są całe zmiany obiadowe.
Mhm.
Starsza około 12, także to, co dostaną do szkoły, właściwie im wystarcza.
Starcza. Mhm. A dokarmiają się z automatów ze słodyczami?
Nie dokarmiają się, mamy taki niepisany zakaz jedzenia słodyczy Od poniedziałku do piątku.
Układ? Mhm.
Mój syn trenuje piłkę nożną, dziewczynki tańczą w zespole takim ludowym, bardzo fajnym w Wilanowie.
Mhm.
Ja biegam, mimo że wyglądam jak wyglądam, ale staram się tę wagę trzymać, bo proszę mi wierzyć, naprawdę, gdybym mogła, to bym siedziała non-stop w kuchni i wyjadała wszystko z lodówki.
Mhm.
Także no, staramy się trzymać taki reżim antysłodyczowy, natomiast sobota i niedziela to jest pozwolenie na lody, na tak.
Mhm. Mhm. Jest pozwolenie na coś więcej. Mhm. A co zrobić? Jak przekonać dyrektorów szkół, rodziców, placówki samorządowe, żeby coś zrobiły z tymi nieszczęsnymi automatami, ze słodyczami i z niezdrowymi napojami? Czy jest jakaś metoda?
Udało się to w Warszawie. Udało się to w Warszawie. Pani Marta Wic, która tam jest taką osobą odpowiedzialną w urzędzie mazowieckim, wojewódzkim.
Mhm.
Udało jej się przekonać i rodziców, i szkoły, i dyrektorów szkół do tego, żeby nie tylko wyrzucili automaty ze szkół. Tam się pojawiła woda, tam się pojawiła herbata mrożona, która niestety, proszę Państwa, nie jest herbatą, bo zawartość herbaty <laughs> to tam jest jakieś 0,4 herbaty, reszta to jest woda z cukrem, no ale już dobrze, niech będzie ta woda z samym cukrem niż ze sztucznymi barwnikami.
Mhm. Podejrzewam. <laughs> Mhm. Mhm.
I ze sklepików szkolnych zniknęły chipsy, zniknęły batony, zniknęły takie no, słodycze, które zawierają bardzo dużo sztucznych barwników.
Mhm. Mhm.
U nas w domu na przykład najmłodsza córka jest uczulona na sztuczne barwniki. Ewidentnie wtedy, kiedy zje lizaka niebieskiego czy zielonego, natychmiast ma wykwity na skórze i problemy skórne.
Mhm. Mhm. A czym zastąpiono te produkty w tych automatach?
Pojawiły się jabłka, pojawiły się banany.
Mhm.
Jest spory wybór też innych owoców. Widziałam mleko w kartonikach.
Mhm.
Są jakieś soki, ale one są też jakoś odpowiednio dobierane. Pamiętajmy, że soki i napoje to też są zupełnie dwie różne rzeczy.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
I jest dużo kanapek.
Mhm.
Jest dużo kanapek.
Czyli ktoś czuwa, dietetyk czuwa nad tym, co jest w tych automatach.
Tak, tak, ale oczywiście nie da się ze wszystkiego zrezygnować, bo jeśli wejdziemy do przeciętnego sklepu czy do supermarketu, to zatrzęsienie tych złych słodyczy jest naprawdę duże.
Mhm. Mhm.
I szczerze mówiąc, nawet jak się czasem z dziećmi staje na stacji benzynowej, bo jedziemy gdzieś w podróż, to nie ma co wybrać.
Niestety trafiają na dzieci. Mhm. Mhm.
Nie ma co wybrać, bo właściwie wszystko jest śmieciowe, nie ma opcji.
Nie ma opcji. Mhm.
No, trzeba się zgodzić na tego pączka czy na tę paczkę chipsów.
Nie ma. Mhm. <laughs> Z ciężkim sercem, jak przypuszczam.
No tak, ale na przykład moim zwycięstwem jest to, że moje dzieci nie cierpią McDonalda.
Mhm. A, to miło.
Tak, i nawet jak czasem jesteśmy bardzo zmęczeni, ja mówię, dobrze, to już nie mamy czasu, chodźmy do tego McDonalda, już zjedzmy tu gdziekolwiek.
<laughs> Mhm.
Nie, mamo, nie.
To jest zwycięstwo, <laughs> przyznaję szczerze. Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem była Katarzyna Bosacka, TVN. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.